Cześć, zapraszam na omówienie rozwiązań trzech ostatnich zadań testowych z matury podstawowej z matematyki z maja dwa tysiące piętnastego roku. Zadanie dwudzieste trzecie. Każda krawędź graniastosłupa prawidłowego trójkątnego ma długość równą osiem. Pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa jest równe. Rozwiązanie tego zadania zacznijmy od rysunku. Mamy graniastosłup prawidłowy trójkątny. Wiemy, że wszystkie jego krawędzi są równe osiem. I żeby obliczyć pole powierzchni całkowitej P C tego graniastosłupa, musimy sobie zsumować dwa pola podstaw i trzy ściany boczne. I teraz tak, pole podstawy to jest pole trójkąta równobocznego, ponieważ podstawą graniastosłupa prawidłowego trójkątnego jest trójkąt równoboczny. Wiemy, że jego krawędź ma długość osiem, zatem korzystając ze wzoru na pole trójkąta równobocznego możemy obliczyć, że to będzie osiem kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. I po skróceniu to jest równe szesnaście pierwiastków z trzech. Teraz policzmy sobie pole ściany bocznej P B. To będzie nic innego jak osiem kwadrat, czyli sześćdziesiąt cztery, ponieważ ścianami bocznymi tego graniastosłupa są kwadraty. Teraz możemy policzyć pole całkowite. P C równa się dwa razy szesnaście pierwiastka z trzech plus trzy razy sześćdziesiąt cztery, a to jest równe trzydzieści dwa pierwiastki z trzech plus sto dziewięćdziesiąt dwa. I tutaj możemy sobie wyciągnąć przed nawias sześćdziesiąt cztery i w nawiasie będziemy mieli pierwiastek z trzech przez dwa plus trzy. I zauważmy, że taka sama wartość jest podana w odpowiedzi D. Zatem jest to odpowiedź poprawna. Idziemy sobie do zadania dwudziestego czwartego. Średnia arytmetyczna zestawu danych dwa, cztery, siedem, osiem, dziewięć jest taka sama jak średnia arytmetyczna zestawu danych dwa, cztery, siedem, osiem, dziewięć x. Wynika stąd, że tutaj mamy policzyć wartość x. Więc od razu możemy sobie ułożyć równanie. dwa plus cztery plus siedem plus osiem plus dziewięć podzielić na pięć. To jest średnia arytmetyczna pierwszego zestawu danych. Tak, sumujemy sobie te liczby, dzielimy przez pięć, bo tych liczb jest pięć. To jest równe dwa plus cztery plus siedem plus osiem plus dziewięć plus x przez sześć. Tym razem dzielimy przez sześć, ponieważ przybyła nam jedna liczba. Tą liczbą jest x. I tutaj możemy sobie od razu zsumować liczniki tych ułamków. Z lewej strony równania mamy trzydzieści piątych, z prawej trzydzieści plus x przez sześć. Możemy sobie wymnożyć na krzyż. Mamy trzydzieści razy sześć równa się pięć razy w nawiasie trzydzieści plus x, czyli sto osiemdziesiąt jest równe sto pięćdziesiąt plus pięć x.
No i tutaj możemy sobie odjąć obustronnie sto pięćdziesiąt. Otrzymujemy trzydzieści równa się pięć x, czyli x równa się sześć. Zatem poprawna jest odpowiedź D. Idziemy sobie do zadania dwudziestego piątego. W każdym z trzech pojemników znajduje się para kul, z których jedna jest czerwona, a druga niebieska. Z każdego pojemnika losujemy jedną kulę. Niech P oznacza prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że dokładnie dwie z trzech wylosowanych kul będą czerwone. Wtedy. I tutaj musimy policzyć prawdopodobieństwo P. Najpierw obliczmy sobie zbiór wszystkich możliwych zdarzeń. To będzie po prostu dwa razy dwa razy dwa, bo trzy razy losujemy spośród dwóch kul. Teraz policzmy sobie liczbę zdarzeń sprzyjających. To będzie po prostu kombinacja dwóch z trzech, ponieważ wybieramy sobie dwa pojemniki spośród trzech, z których wylosujemy dwie czerwone kule. A to jest równe jeden razy dwa razy trzy przez jeden razy dwa. Po skróceniu mamy po prostu trzy. Więc prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe trzy ósme, czyli poprawna jest odpowiedź B. To było rozwiązanie ostatniego zadania w tym filmiku. Zachęcam do zadawania pytań w komentarzach i dziękuję za uwagę.